Panie, panie, kup pan za 50 groszy, albo co tam, zejdę już, moja strata, może być 20 groszy.
Witajcie w kolejnym odcinku Bazarowych Bezeceństw, w serii, w której zmagam się z azbestowymi wytworami chińskiej myśli technicznej. Moi drodzy, nadchodzą ciężkie czasy, tak? Nie ma już zimy, zima przeszła, nadeszło lato, niedźwiedzie wybudziły się ze snu i co? I trzeba się bronić, trzeba bronić naszego domostwa, naszej chałupy. Mamy się bronić, jeśli nie posiadamy broni. Ja sobie poradziłem i nabyłem takich oto czterech potężnych panów transformujących się w różne sztuki oręża. Także mamy broń do obrony tak zwanego miru domowego. Jest tutaj pan transformujący się w rewolwer. No, wszystko to jakaś daleka rodzina G1 Megatrona. Jest pan rewolwer, jest pan, nie wiem, to chyba miał być jakiś model Mausera, tak mi się wydaje. Nie wiem, ja akurat nie posiadam profesjonalnej wiedzy na temat broni palnej, ponieważ grałem w życiu w niewiele strzelanek i większość z nich nie była drugowojenna. Ale wydaje mi się, że to chyba powinien być jakiś model Mausera, jeśli ktoś zna się lepiej. Oczywiście czekam na poprawki w komentarzach. Jest tutaj oczywiście jeszcze także broń długa, jest pan snajpera, <laughs> pan snajper oraz pan Kałasznikow, nazwijmy ich roboczo Rewolwertron, Mausertron, Kałaszniktron i Snajpertron. Tak, myślę, że te nazwy się przyjmą. Jak widzimy, mamy tutaj wydania, można powiedzieć, zwykłe oraz wydania deluxe. Zwykłe, w której mamy wyłącznie zabawkę, wyłącznie naszą broń, oraz wydania deluxe, które jeszcze dodatkowo uzupełnione są o profesjonalnej jakości tarcze strzelnicze oraz pociski. Pociski, moi drodzy, do wystrzeliwania, także będzie można tutaj oczywiście też poszczelać. I nie mogę się oprzeć wrażeniu, że te strzałeczki tutaj to jest chyba, tak mi się wydaje, powiększona knock-off wersja tych takich harpuników z Lego. Tak mi się wydaje, bo te końcówki są praktycznie, praktycznie identyczne. Co ciekawe, wydanie zwykłe jest tutaj, widzicie, droższe, 2,99 euro, a tutaj euro 99, czyli jak nie trudno policzyć, za całość zapłaciłem niecałą dychę, coś około 40 zł, no mam nadzieję, że mi się to opłaci i <laughs> broń zda egzamin. Play with me, jakże zachęcająco. Z tyłu schematy transformacji. Woolworth. Woolworth w sumie nazwa, która bardziej pasowałaby mi do jakichś tekstyliów niż zabawek. Jakiś tam tekst po niemiecku, standardowe informacje, jak obchodzić się ze wszystkim, no i <laughs> prawda, aż 4 kroki szałowe transformacji. Nie mam pojęcia, czy to są jakieś oryginalne projekty tego jakże poważnego producenta, czy też jakieś po prostu podróby czegoś, co już wcześniej było, czegoś znanego. Czas zatem dokonać odpakowania na wizji. Ciach. O, tutaj też będą jednak pociski.
Nie widać ich było <laughs> przez okienko. Max Gun, Robot Transformation! To są wyjęte z opakowania, cały zestaw uzbrojenia godny samego Rambo. Zajmiemy się na początek bronią krótką, taki oto elegancki niebiesko-czarny rewolwer, wersja najprawdopodobniej kierowana do pani z uwagi na kompaktowe rozmiary i wagę. Widzicie, jakość plastiku przywodząca na myśl opakowania szamponu gwarantuje, że na pewno nie stanie się on zbyt dużym balastem damskiej torebki. No ale oczywiście jest to broń, więc chcemy sobie postrzelać. No tylko jak to postrzelać przy <laughs> nieruchomym spuście? Spust jest nieruchomy, kurek takowoż, bębenki również nie pokręcimy, ale nie ma tego złego. Oczywiście mamy tutaj mechanizm wystrzeliwania pocisków. Pocisków, jak wspomniałem, początkowo nie było widać przez okienko w opakowaniu. Mamy tutaj takie dwa <laughs> eleganckie grzybki balistyczne. No i cóż, zgaduję, że trzeba włożyć tutaj to do lufy i wówczas możemy sobie postrzelać. Na pewno jest tam jakiś mechanizm sprężynowy, bo czuję opór, ale <laughs> troszeczkę nie bardzo to działa. Podejmijmy kolejną próbę. Ciekawe, czy grzybek zostanie w lufie. Ok. Broń jest zdolna do niekontrolowanych postrzałów, dlatego lepiej uważać. Z tym sprzętem powinien obchodzić się profesjonalista. Powiedzmy, że tak. I co, jak strzelić? No mamy chyba spust tutaj, zgaduję. Trzeba to chyba pociągnąć i... O! Imponujące. Tak, z takim potężnym magną każdy z nas może być brudnym Harrym. Piu! No tak. Po tym niesamowitym pokazie strzelniczym chyba <laughs> możemy przejść do transformacji, ponieważ pamiętajmy, to są roboty, jest tutaj tryb robota. Tylko jak to się rozkłada tego w ogóle jakoś... Widzę tutaj jakieś linie podziału, ale jakoś kompletnie tutaj to nie współgra z niczym. Okej, już załapałem, trzeba było pociągnąć tył razem z bębenkiem. O, ten sposób. I pomału, pomału, zaraz się nam tutaj coś z tego <laughs> chyba wyłoni. Ależ spasowane są te części. Tu się rozdziela. A, mamy rannego. Okej, udało mi się to zrobić poza kamerą. <laughs> Oj, oj. No powiem wam, pierwszy lepszy wietrzyk mógłby go swobodnie zdmuchnąć. Taka to jest jakość plastiku, jak widać. Po prostu, no nie no, tak zupełnie szczerze, bez żadnych żarcików, po prostu najgorszy chyba możliwy knock-off, na jaki można natrafić w sklepie typu wszystko po 2 złote. Absolutna, absolutna zero jakości, kompletna pustka. Jak widzicie, mam tu po prostu mini miseczki na cukierki. Takie jest to puste w środku. Mam tu jakieś łapki nawet. <laughs> Te łapki są przeurocze. Hello. Hello, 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 hello. Jak widać, mamy tutaj stylizację japońską. Długie, prawda, takie obszerne <laughs> rękawy, niczym w kimonie. Te łapeczki <laughs> wystające. Hej ho, hej ho. <laughs> Jest absolutnie badziewny, ale jakoś nie umiem się na niego gniewać. Wprawia mnie w dobry humor, naprawdę. No i te eleganckie, eleganckie długie rękawy. No i działo, działo, działo nie naramienne, lecz naplecne. Jeśli się pochyli, to może oddać potężny ostrzał. Puh. Te grzybki chyba powinny jeszcze działać też w trybie robota. Zobaczę. <laughs> Działają mi to niekontrolowanie. Nie no, jest absolutnie przecudowne barachło. Kocham go. Ale zobaczcie, jaka artykulacja, nawet obrót w klacie. Wow. Okej, myślę, że możemy płynnie przejść do kolegi Mausertrona. Jak widzicie, z taką piękną, wierną repliką historycznej broni <laughs> możemy swobodnie otworzyć jakieś sceny, nie wiem, rodem z Wolfensteina. Gameplay z nowego Wolfensteina. Historycznie ten magazynek do tego pistoletu znajdował się tutaj, no ale oczywiście ta replika ma swoje oryginalne rozwiązanie. Znowu mamy tutaj ten taki slider ze sprężynką. O, i tu wydaje mi się, ta sprężynka chyba powinna działać dużo lepiej. Jest mniej zacinająca się niż w wypadku Revolvertrona. Niestety w toku recenzji zgubiłem jeden z grzybkowych pocisków, ale myślę, że Revolvertron nie obrazi się, jeśli pożyczę sobie, jeśli kolega sobie jakiś tutaj pożyczy. Oj Boże. Powinno to się chyba zakleszczyć do końca, ale nie chcę za bardzo. Ale czy będzie strzelać? No strzela i to nawet daleko. Ale no nie ma co kryć, jest to wyjątkowo mało satysfakcjonujący spustowy mechanizm, no bo co, mamy broń, to chyba chcemy ruszać tutaj spustem, a nie pociągać za lufę. Chyba że to jakiś taki bardzo oryginalny mechanizm spustowy. <laughs> Okej, przetransformujmy tego niemieckiego soldata. Z tego co widziałem w instrukcji, tutaj trzeba rozdzielić tak, okej. Też. Jakże skomplikowany schemat przemiany. Oczywiście cały czas boję się, że to zaraz się wszystko połamie, wszystko przy tej jakości plastiku. Jakże skomplikowany mechanizm wysuwania głowy. Zerknąłem do instrukcji i możecie mi wierzyć lub nie, ale to jest wszystko. To są wszystkie kroki. <laughs> Co się dzieje? Okej, muszę przyznać, że jest chyba jeszcze lepszy od Revolvertrona. Revolvertron był pocieszny, ale ten tutaj to już w ogóle całkiem oryginał. Jak widzicie, jest to raczej robot połączony z jakimś hovertankiem, nie ma żadnych kończyn, żadnych, nie ma tutaj w ogóle żadnych jakichś sugestii ramion, nóg, nic z tych rzeczy, no chyba że zrobimy jakoś tak, tylko że on nie ma w ogóle stóp. Więc rozumiem, że jest to bardziej taki jakby czołg transformujący się z pistoletu, trochę taki jakby, nie wiem, <laughs> inspiracja Warpathem z Transformers. Tutaj ta, wiadomo, ta lufa wystająca z klaty, ta gęba, oczywiście gęba całkowicie niepomalowana. Troszeczkę mi się ten wyraz kojarzy ze Swindlem. Też podobny troszeczkę ten taki duży, duży kwadratowy wizjer, ale no, <laughs> wszystko tutaj poza tym. O matko, kompletne, całkowite mistrzostwo. Mausertron transformujący się w Tankotrona.
Gdyby nie tak, no naprawdę tragiczna jakość, to byłby nawet pocieszny. Byłby nawet pocieszny w swojej całkowitej nieporadności. No dobra, ale wiadomo, gramy w naszą grę dalej. Na początku mamy tylko jakiś słaby pistolecik, a potem odblokowujemy lepszą broń, na przykład kultowe AK-47. Tutaj jak widzimy w wersji snajperskiej z lunetą robi... O, można odchylić magazynek, możemy mieć boczny magazynek, prawda, alternatywny model, ratatatatata. <laughs> Muszę przyznać, tutaj w tym wypadku sylwetka AK-47 została nawet nieźle oddana, oczywiście pomijając te wszystkie dzikie kolory. Okej, jest kolba, jest magazynek, jest tutaj ten charakterystyczna nadbudówka na lufie. Lufa co prawda nie wydrążona, więc nie wiem, jak to będzie. A nie, o rety, już wiem, jak to będzie strzelać. Dopiero teraz zauważyłem tutaj ten otworek w lunecie, więc wszystko wskazuje na to, że mamy tutaj te dwa pociski, te dwie nokofowe legowe strzałki i chyba powinno to wystrzeliwać <laughs> właśnie z lunety, no bo no nigdzie tutaj indziej nie widzę żadnego otworu, w który można by to włożyć. No to spróbujmy. No zresztą tutaj jest pust. <laughs> Bardzo alternatywna konstrukcja kałasznikowa. Okej, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. <laughs> Okej. Tym nawet nie da się postrzelać. Kompletnie się nie da postrzelać, bo ten spust jest całkowicie zaczopowany. Nie ma tutaj w ogóle żadnego uczucia, jakiegoś mechanizmu, nic, nic w ogóle. Także możemy sobie tę strzałkę tutaj włożyć i nie wiem, wybić sobie nią oko, kiedy celujemy. Niestety ta super profesjonalna tarcza strzelnicza wycięta z cienkiej tekturki, no na nic się zda. Chyba że nie wiem, że rzucimy po prostu naszym karabinem prosto w nią. Jej, 10 punktów. No to transform, nie? Odginamy tutaj magazynek, z tego co widzę w instrukcji. Teraz kolbę. Kolbę trzeba rozdzielić. To jest tak niesamowicie słaba jakość, ale spięcie elementów jest po prostu zbyt ciasne. Zbyt ciasne zarówno dla małych, dziecięcych, jak i dorosłych rączek. Dalej łamiemy tutaj lufę. Tutaj trzeba chyba obrócić. No dobra, tu już widzę sugestię głowy. Ok, już rozkminiłem, tutaj wchodzi partsformik. Trzeba lunetkę tutaj wyciągnąć, tutaj obrócić. Tu z magazynka <laughs> wychodzi łapa. No jeszcze możemy tutaj tę lunetę na łapę przyczepić. Wow. <laughs> Bardzo solidne to jest. Dobra, a nie, dobra, to jest slider. To jest slider, ok. No <laughs> i co? I mamy takiego potężnego pacjenta. Znowu mamy tutaj inspirację japońskimi motywami, bo kolejny, prawda, taki długi a la kimonowy rękaw. No, artykulacja, dobra, żadna. Może zrobić szpagat. To wszystko. O. I jeszcze noga odpada. <laughs> Tutaj ta noga nawet nie jest spięta żadnym pinem, to po prostu wchodzi na wcisk. Co za badziew. Przykrością stwierdzam, że pan Kałasznikow jest jak do tej pory stanowczo najgorszy. Ma fajny tryb broni, tryb robota to absolutna tragedia, która nie ma niestety tego uroku poprzednich panów pistoletów.
No jest praktycznie nieruchomy. Nic z tym w zasadzie nie da się zrobić. Zobaczmy, jak w takim razie sprawdzi się ostatni pan, pan snajperka. Z nim można się pobawić w Hitmana. Chociaż ta luneta tutaj, tak moim zdaniem troszeczkę niespecjalnie współgra jakoś z ogólnie realistyczną bryłą tego karabinu. Okej. O, możemy wyjąć magazynek. Wow. Cóż za feature. Cóż za feature. Mamy tutaj stanowczo najwięcej akcesoriów, bo mamy znowu tutaj tę tekturową tarczę, pół-pół. Mamy dwójnóg, moi drodzy. Mamy dwójnóg. Możemy być naprawdę profesjonalnym snajperem i zabezpieczyć sobie pozycję naszego karabinu. Tutaj, o, proszę bardzo. Niesamowite. Mamy bagnet i bagnet według instrukcji, z tego co zrozumiałem, należy włożyć w lufę. <laughs> Ponieważ tak działa, ponieważ właśnie tak działa snajperka, tak? No hej, nie macie pojęcia, jakie uszkodzenia może uczynić właśnie nóż wystrzelony z prędkością kuli karabinowej, tak? Poza tym, hello, jest to niesamowity sposób na zatarcie śladów naszego zabójstwa, tak? Jesteśmy snajperem, szykujemy się, celujemy do ofiary, robimy pach i co? Potem policja szuka? Kogo szuka? Nożownika. A my jesteśmy snajperem, nie nożownikiem. Haha. Noża niestety nie da się wystrzelić za pomocą mechanizmu sprężynowego, gdyż do tego przeznaczone są strzałki, które ponownie trzeba załadować tutaj do lunety. No jestem ciekaw, czy chociaż ta luneta będzie działać. O, ej, ta działa elegancko. Ciekawe. Dwaj koledzy nie umieli w ogóle strzelać, a dwaj radzą sobie z tym całkiem nieźle. Okej. Mogę tutaj troszeczkę zwrócić honoru. Piu! Idealnie zamaskowana broń. Patrzysz w lufę, a tymczasem śmierć czeka cię z lunety. Transformacja. Z tego, co pokazuje mi instrukcja, wynika, że trzeba znowu odczepić tutaj lunetę. Tutaj zaginamy. O, mamy jakiś staw, więc może nie, to może to będzie jakaś łapa, z tego co zrozumiałem. Tutaj na pewno też ta kolba się rozdziela, żeby utworzyć nogi, podobnie jak u pana Kałasznikowa. Tutaj odginamy magazynek, tutaj łamiemy, wyciągamy znowu głowę, która tym razem jakoś nie chce się wyciągnąć. Au! Ostra krawędź. Ała, mój paluszek. Dobra, już to prawie rozkminiłem. Wychodzi na to, że tu jest jeszcze łapka. <laughs> To jest cała łapa. Permanentny, krótki, zimny łokieć. A dobra, okej. Zerknąłem raz jeszcze do instrukcji i wszystko wskazuje na to, że tutaj trzeba jeszcze zamontować ten trójnóg jako takie, nie wiem, przedłużenie tej łapki. Tylko jak to trzeba zrobić? Nie widzę tutaj tego na tym obrazku. Okej, już rozkminiłem. Robimy cyk i... Potężne bojowe szczypce do grilla. Mój kotlet, obrócę go na drugą stronę. <laughs> Dawno się tak nie uśmiałem. Życie składa się z przypadków ze skłonnością do upadków. Spójrzcie w tę twarz, to twarz prawdziwego zabójcy. Kolejny cudowny pokrak, uwielbiam go. I wszyscy nasi potężni żołnierze razem. Czy opłacało się wybulić na ten zestaw prawie 40 zł? Absolutnie nie. Czy miałem z tego zabawę? Absolutnie tak. Jakość woła oczywiście o pomstę do nieba, ale koledzy są przeuroczy swojej pokraczności. Są totalnie rozstrzelający, jak takie małe kotki, którym trzeba pomóc wspiąć się po schodach na górę. Gdyby kotki były wykonane z szamponowego plastiku. Oczywiście polecam ich, przyznaję ocenę 10 na 10, złotą palmę w Cannes, znak jakości i pudełko czekoladek Merci. Zachęcam oczywiście do zostawienia komentarza pod filmem, odwiedzenia Instagrama oraz Discorda i nie pozostaje mi nic innego, jak mieć nadzieję, że spędzacie czas w te wakacje bardziej pożytecznie niż ja.